Pochodzisz?
Lubisz creepery?
Ja wcinam kanapkę.
Smacznego.
Smacznego.
Dziękuję.
A z czym ta kanapeczka? Pochwal się.
Um, tościk z serem, z, z szyneczką.
O. O.
Czy Creeper jest tak głupi, że będzie skakał z wysokości, czy będzie schodził?
Mm.
No to Citrox.
Będzie skakał.
Skoczy.
Będzie skakał.
Będzie skakał.
Jest tak głupi.
Czaty, ja nie z pełną buzią, no przepraszam.
Mam dwa.
Mm,
Powiedz, powiedzcie mi, czaty, jak się
Przyjdzie ktoś po ten most? O, jest.
e, dobra, zajmij się tym bliżej, ja wezmę tego dalej.
dostać do góry?
Dobra?
O, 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 dobra, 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 Wafel, bierz, bierz, bierz.
No jak wejść tam do góry?
Git, git.
Mam creepera.
No, no my dwa prowadzimy.
Mamy dwa, mamy.
No to łącznie trzy, no.
E, zatrzymał się twój Citrox.
Dobra, biorę go, już idę.
Cofaj się, bo na mnie poszedł.
Dobra, dobra. Mam go.
Dobra, ale żeby... O kurde, dwa jeden.
A to nic nie ma.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, niech idą. To sobie poradzisz
Kurde.
Jeden, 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 ta poradzę
chyba. A nie, dobra, zepsuł się.
A jak we dwa dupną, to nie będzie większy
sobie, ale poradzę sobie.
Dobra, idź potem
ten?
Nie, nie, jeden zabije drugiego.
tego, idź potem.
Nie, nie.
A, okej.
To idź tak, ja trochę kawałek dalej odejdę,
Dobra, idę.
Nie ma nic.
żebym, yy, wiesz, żeby dupnęły po sobie.
Dobra, no, no.
To są stare czaty lochy.
Dobra, idę.
Dobra, odciągam zombiaki od siebie.
Co tam, Neurach, kombinujesz?
A, sprawdzam to i owo, gdzie co jest.
Rozumiem, rozumiem.
Sprawdza naszą czujność.
Eee... Czaty, ja będę musiał jakoś kończyć niedługo, co nie?
Dobra. Jak tam macie coś?
Ja będę musiał kończyć, bo będę musiał robić jedno zadanko, co nie?
Czy ktoś będzie, kto ma, kto może pacnąć Creepera?
Nie.
Ja tylko ja mam lagi i nie obiecuję, że nie pacnę go trzy razy na przykład.
Ja mogę pacnąć.
Aha, Mike.
Niech Mike pacnie po prostu.
Elo Maria, elo.
Mike, tobie bardziej ufam.
Ja popatrzę.
Tobie bardziej ufam jakoś.
Ktoś mi ufa, wow.
Mike, ufam tobie.
Dobra, gdzie ty masz tego creepera?
Wchodzę z jednym, jak chcesz do magazynu.
Fuck! Fuck!
Nie no, Wafel, chyba mi nie chcesz powiedzieć, że wybuchł ci Creeper.
Halo.
Wafel!
Ale laga miałem.
Ale laga miałem.
Wafel, no.
Halo?
Spiszcie tu się w końcu jakoś.
Słyszycie mnie? Halo? Oj, chyba mnie wywaliło.
Jeden wysadzony.
O!
No ale koblarka się znowu...
Idzie ktoś?
A, bo od boku tu... O, ała. Czekajcie, żeby...
Prowadzicie któregoś? Wafel, już dwa creepery zmarnowałeś.
Jednego. Jak dwa.
O.
Okej, dobra. Nic nie mówię.
Kolejne wejście do wentów, czaty.
Idę. Mike ready.
Tak, też patrzę, Neurach.
Se
Mike ready.
No, no, almost ready.
tu przejście przygotuję.
Alright. I'm coming.
Szkoda, że to rozwalają, ale dobra. No nic nie poradzę. Nie powstrzymam dorosłych chłopów żądnych krwi.
Rozstawiłem wam rusztowanie, żeby łatwiej się szło.
O.
No.
Dwa creepery pod mostem.
Szkoda.
Mhm.
Ale...
Niech jedna osoba przyjdzie do mnie i weźmie tego fokus na jednego i
It is warlike.
Oj, byczku.
Ale trafił.
Tak się rzuca.
Było mocne.
No to jedna już jest off chyba. Chyba że z drugiej strony jest na nią mechanizm.
No nie do końca.
Nie, tu jeszcze jeden creeper jest potrzebny.
No bo ona się naprawiła jakoś.
Okej. No to z drugiej strony chyba ją się naprawia.
No i rak.
Słucham?
To może z drugiej strony też, tak?
Co ty?
Dzień dobry, chce pan coś?
Obsrałeś zbroję?
Jeden creeper jest na rogu przy moście. Niech jedna osoba się tam ruszy i go weźmie, proszę.
No, idę, idę.
Idę. Na rogu przy moście, to nie tu.
Spamuj
Tak, będziesz szedł przy
Mike, ty pacaj.
dźwignią?
moście.
Jak
Tam,
Ty pacaj.
spamować dźwignią czaty?
Mike, gdzie idziesz i w prawo, po prawej stronie jest, uważaj, tutaj jest mój.
Jaką dźwignią?
Taką ciekawostkę,
O, źle poszedłem.
Gdzie?
że te pistony, które pchają, są tak jakby trzynaście kratek na dole. I to jest granica.
O.
Zostawcie, powiedz, please.
A, czyli jakby nie rozwalimy tego, musimy przejść...
Co?
Musimy przejść obok po prostu.
Musimy
One będą się cały czas
Co?
przejść bokiem, no.
generować, nie da rady tego rozwalić.
Dobra, o, masz Invi. Invi gdzieś jeszcze jest tutaj?
Yy...
Mm, dalej w tamtą stronę pod mostem jest ich dużo.
Dobranoc, Warlix, do jutra.
Więc
Bo,
Jest, jest pod mostem, no.
tam możesz iść.
bo już widzę, że dalej nie popycha. Czyli trzy, cztery, pięć,
Czekaj, bo... <laughs>
Dobra, prowadzę jednego.
czyli około ośmiu kratek jeszcze w dół.
Czy? A, dobra, jest tutaj.
Ziemię.
Mike.
Doomy mi nic nie zrobiły, więc nie będę ich atakować.
Tu jest jeden, nie wiem, czy go widziałeś. Ja, czekaj, Mike, bo tu jest drugi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Walniesz go, Mike. Do, Mandy, Mandy, walniesz go jak coś, co?
Nie, nie.
Mam, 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 mam. Mike, idziemy z dwoma.
Walnij go, walnij, walnij.
No ty prowadzisz jednego, ja
Na niebicy zabijam raz.
Tak, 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 tak.
prowadzę drugiego.
Timek Elo.
Dobra. Git.
Jagielan.
A i zaraz będziemy wy.
Co tu się dzieje?
Jeszcze jeden creeper, jeszcze jeden creeper, no.
Idziemy z dwoma.
To jest czaty wbita.
Uważaj, a dobra, spoko, spoko.
dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. Ktoś mnie kocha.
O Jezu, spadnie debil. Zabije się.
Dobra.
Nie, dobra.
Co robisz, Neuracht?
Czaty jest.
O nie, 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 nie!
A ja tutaj patrzę i rozmawiam.
Ja pierdzielę.
Jezus, chłopaki, no. Jedna kratka.
Panowie. Poczekajcie, ja rusztowania zrobię.
To nie wejdzie.
Wejdzie.
Wejdzie, z jednej strony jest schodek, z drugiej rusztowanie.
Kurwa, dwa creepery wzięli, dwa wysadzili podczas transportu, no.
Da radę.
Co tam na dole jest?
A już się dzień robi. Mam cztery creepery przy moście, pięć creeperów przy moście, ruszcie się.
Ja pierdzielę.
No tam są stadami się spawnują pod tym mostem.
No tak, tak, no, tak.
Gdzie przy moście? Nie, gdzie, gdzie, gdzie to jest przy moście?
Przy, za, za, za mostem.
Pod mostem, tym, tym wielkim mostem.
No.
No tam.
A, tam.
Tutaj jest miliard mobów, no.
Okej, to lecę.
Ej, Creeper wchodzi po rusztowanie, nie?
Nie.
Tak.
Nie.
No nie, to, nie, nie jestem pewien właśnie.
No to nie wejdzie wam tu Creeper.
Znaczy w, we, wejdzie.
A nie, a może
W
O,
O, uważajcie,
sensie tak jak postawisz.
Torek, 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 Torek,
uważajcie, uważajcie.
Torek.
Torek, Torek, Torek. Chodźcie szybko wszyscy.
Uwaga, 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 uwaga. Wszyscy wychodzić.
Ja idę, ja idę tam pod ten.
Gdzie jesteście?
Wychodzić, wychodzić z Kubida.
Idę.
Nie no, trzymajcie, trzymajcie go po prostu, żeby tam nie wszedł i nie
Nie, nie,
Tak, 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 ale żeby nie
zamurował.
nie, nie, nie.
zabudował. Czyli w nim po...
jest tutaj.
Tak.
No to chodźcie do koblarki, chodźcie do koblarki.
Patrzcie, gdzie jest.
Dobra, jedna, słuchajcie, jedna osoba obstawia wyjście z, per, z
Idę.
Wafel, chodź tu, Wafel.
peronu, czy tam tego, tego, sportu, a,
No to sportu ktoś musi pilnować.
Ale to dwie najlepiej.
a trzy osoby niech będą przy tej koblarce, którą wysadzamy.
Ej, jest tu Torek, jest tu Torek z Neurachtem, Torek z Neurachtem.
Tutaj jest, no.
Jak z Neurachtem? Okej.
Torek jest tam.
Nie wiem, jakaś...
Mamy go na widoku.
No to.
Czy
A on to
Dobra, to patrzcie.
on tutaj wejdzie, creeper?
zabudowuje od tamtej strony, będzie budował teraz, jak nie wiem.
Tak, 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 tak.
Będzie zabudowywał.
Nie wiem, ktoś wysadził creepera na górce i teraz nie ma jak wejść drugi creeper tutaj już tędy. Nie wiem.
Okej.
A to trzeba...
Tragedia.
Czekaj.
No, gdzie ty jesteś?
Kurwa, tragedia.
Neuracht?
Słucham.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, cały czas przy wejściu.
A, okej.
Tu. O! Czekaj. Czemu nie mogę tego? To jest... A to jest zwykły piston? Nie, to jest sticky. Nie. A.
Mike, Mike, rusz się, Mike.
O, macie go na oku, ja sobie akurat poty pozabieram.
Sorry, sorry.
O, piston.
A zabudował tam, czy co robi?
Jest jak jest.
No myślę, że zabudowuję właśnie.
Myślę, że zabudowuję wszystko.
A weźcie tam rozwalcie ten klocek.
Zabudowuję, bo stawia klocki.
Zabudowuję wszystko, stawię klocki.
No, no.
Ale farta miał, że się tam wylogował, nie? Naprawdę.
No. Laki totalne.
A nie, wejdą, wejdzie creeper po tym.
Dobra, no ale nie odpuszczajmy, no.
No nie, chodźmy, chodźmy.
Chcemy...
To jest jedna osoba tylko.
Okej. Wchodzi po tych rusztowaniach? Nie wchodzi. A, wchodzi.
Wchodzi. Wchodzi? Wchodzi.
Wchodzi, wchodzi.
Znów to wcisnąć.
Pilnujcie, żeby tutaj, żeby tutaj nie ten, nie zamurował nikt.
Ciśnij go. Bo ja lagi. Ciśnij.
Teraz stop. Nie.
Ja pierdzielę, naprawdę.
Dobra, cieszę się, przynajmniej tylko ja
Przepraszam,
No to widzę, że sześciu
jestem kolegą.
przepraszam.
impostorów.
Przepraszam, sześciu impostorów mają.
Bez kitu.
<laughs>
Ja przepraszam, Invi. Ale to on ci musiał spaść chyba, czy nie?
A Prox niszczył ten bloczek, zobaczyć, czy...
No tak, no bo tutaj ktoś rozwalił drogę, która była nieinwazyjna, nie?
Kurde, sorry.
A w którym miejscu była nieinwazyjna droga?
Ze strony mostu. I jakby nie spadał, nie zostawał damage'u.
Mogę rusztowania postawić.
Kurwa, ile już creeperów tam przyprowadziłem, widzowie? Powiedzcie wy mi.
Panowie, zawsze Withera możemy tu postawić.
<laughs>
Może lepiej, może lepiej nie.
Czaicie?
No Withery to już na pewno banny.
No tak.
Tak.
A co, ktoś kiedyś dostał za lidera bana?
Jesteście Q L? <laughs> Co znaczy Q L?
Nie, nie, nie wnikaj, Neuracht, nie wnikaj.
Q L.
A, dobra, czat mi kiedyś tłumaczył, że to Mike myślał, że to jest skrót od cool. <laughs>
No nie, nie myślał, bo to jest skrót od cool.
To jest skrót od cool?
Tak, tylko wy jesteście z innej epoki wszyscy niż ja.
Naprawdę?
Jezus.
To w twojej epoce pisali się, pisał się Q L?
W mojej, w mojej epoce...
To tam już się pisało? To już zna, nie, znaliście ten pismo i język w ogóle już był?
W mo... A powiem wam więcej, w mojej epoce ludzie wysyłali es em es-a sto sześćdziesiąt znaków za złotówkę, więc żeby to,
Ten było? Ja pierdzielę.
Ile?
żeby napisać jak za złotówkę, więc żeby zmieścić jak najwięcej w jednym es em esie, to się zamiast cool pisało Q L na przykład.
A zamiast...
I nie pisało się spacji, tylko każde słowo zaczynało się wielką literą.
<laughs> Yeah.
Boomer alert.
Tak, boomer.
Boomer alert.
Boomers.
Ja pamiętam, jak się dzwoniło i za każdą kolejną rozpoczętą minutę się płaciło, to się podzwoniło po pięćdziesiąt pięć sekund i się rozłączało i znowu się dzwoniło.
Okej, boomer.
Tak, tak, bo było taniej niż brać następny impuls.
Ja
Co?
Ja!
pierdzielę.
Ej, no to, to...
Bo były, były oferty w stylu pierwsza minuta za darmo.
Pierwsza minuta taniej, no.
Albo pierwsza ta, no.
Albo pierwsza minuta połowę ceny, no.
Ja pierdzielę.
Ja.
Gadałeś pięćdziesiąt pięć sekund, rozłączałeś się i znowu dzwoniłeś.
Imagine, ja pamiętam jeszcze
No to nieźle.
O, Diables.
te czasy, jak...
O! Diabeł sprawia, nie? W Netherze.
A mnie też.
No to go do Netheru.
Dobra.
Go do Netheru, hej!
No, ja, ja, ja idę Nether. Ale on już wyjdzie, tylko teraz tak. Którędy on wróci?
Jest jakiś portal blisko?
Nie, on pójdzie do swojego portalu, on pójdzie do
Ich portalem. Ich portalem.
Na
swojego, ma najbliżej.
Gdzie jest Jawor?
pustyni jest.
A ten ich portal nie przy, przebija już w inne miejsce?
Nie, przebija do nich, bo sprawdzałem.
Jawor gdzie jest?
E, chodź za mną, czekaj.
Gdzie to jest wafel ten portal?
Był tym wyjściem.
Wiem, że jest na pustyni.
Nie tym, tym drugim. Chodź, chodź, chodź.
Trzeba było sobie jeszcze utorować drogę do ich portalu.
Mhm.
Ja tu będę obserwował, czy nie wchodzi.
Kurde, Inwi, mam lagi.
Dobra, odbiegnij, ja go przejmę.
Czekaj, czekaj, Jawor.
No, no, no.
Dobra, przejmuję go. Mam go. Na sobie.
Dobra, lepiej, żebyś ty go wziął, niż ja mógłby wybuchnąć z nim.
Jest jakaś osoba przy tym?
Doksa, a ty nie miałeś iść do innego portalu?
Cicho, cicho, cicho.
Jest jakaś osoba przy, przy ich tym wejściu do magazynu?
Ja z waflem.
Ale gdzie, gdzie jest, gdzie jest ich portal, Jawor, ten jakiś inny?
Trzeba też uważać, żeby...
No ja nie wiem, gdzie jest inny portal, musisz poszukać.
No eee, co ja mam iść? A,
Dobra, panowie, jest dwudziesta trzecia trzydzieści, ja muszę lecieć, co nie?
dobra.
Nara.
Oj,
Hejka.
Nara.
dobra, to powodzenia.
Tylko się nie wylogowuj tutaj.
Tylko wyjdę z...
No.
O! Ale
Nie ma nikt...
Na, nara.
jak se... Nie, uważaj, czekaj na tego creepera, czekaj na tego creepera, bo nie wiem, co dojdzie.
Czekam, czekam, no. Dobra, Wafel, twoim zadaniem jest go raz pacnąć tak, żeby wybuchł, rozumiesz? Raz.
Jejku, mi straszyłeś mnie.
Tam na naprawę.
Ale poczekaj, aż tutaj wejdzie, aż tutaj wejdzie. Teraz. Dobrze, ale miałeś go tak czy siak raz pacnąć, a nie dwa razy.
Dobra, tam będzie i tak ops.
No raz, ale raz dostał, raz.
Tam i tak będzie ops, więc tyle.
Nie no, to, to, jest, to jest tak zabudowane, że już nic nie zrobimy, no. Już...
Zabudowali już, dobra, bo ty mówisz jeden
A my
No Torek zabudował.
klocek już jest pustyny.
jest, jest, jesteśmy, jesteśmy przy tym, jesteśmy przy skrzynkach tak blisko już, że, że to głowa mała.
Dobra, Elko. Nara.
Coś kopie.
Ale oni zabudowali, więc już nie ma sensu.
No on buduje.
Nie wiem, ja bym nie odpuszczał, bym tu siedział jeszcze.
Ale jak ty wtedy kopałeś, była dziura, tak? Teraz już jest ops.
On buduje cały czas.
No, cały czas dobudowują, więc no...
No słychać jak buduje, no. Tylko pamiętajcie, oni mają... Nie mają obsydianu, nie? Tutaj. W sensie wątpię, żeby ktoś się u nich wysilił nagle i nakopał tyle, że teraz Stasiek muruje obsydianem.
Nie. U, Allah.
No raczej zwykłe klocki stawia.
Słuchajcie, no jeżeli wejdziemy do skrzynki, jeżeli tam jest skrzynka, a skrzynka tam jest, bo było słychać, jest dosłownie za kratką jedną, no to wtedy, jeżeli wysadzimy tam creepera, to skrzynka też wybuchnie i itemy wylecą.
Tak, cały czas.
Więc nie wiem, czy chcemy tam dalej robić, czy nie.
Ale jak on tam jest, to nawet podniesie.
Myślę, że warto. No słuchaj, jesteśmy blok od tej skrzynki, mówisz, tak?
No, blok, no, mniej więcej.
No to szukam kolejnego creepera, proste.
Bo skrzynka jest tam po prawej na max?
Tak, no, gdzieś tam, od, gdzieś tam ją odkrywał. Ty, nie wiem, czy ja teniku nie widziałem gdzieś przed chwilą, bo mi się coś zdawało.
Widzicie Nikiego?
Ale to wiecie, do ich magazynu można się dostać też inną drogą, nie?
Creeper nie da rady po drabinkę.
Pewnie już też jest zabudowana.
A, właśnie, dobra.
Heale działają źle na moby.
No pewnie ten, no. Pewnie obsem i już dlatego nawet olali to.
To unlucky, panowie. Ta. Dobra, to ja będę mykał w takim razie chyba. Bo i tak już jest
No to papa wtedy.
po rybkach.
Papa.
No to tam, bye bye.
To na razie.
Dzięki, nara.
Ryczka.
Kurczę, był, bo ja tam widziałem, jak ty też rozwaliłeś, to jeden blok był już do, do środka. Tak?
Tak, jeden blok, no.
No i teraz ja kopałem i tam już opcja jest. No.
Możemy ewentualnie wejść od drugiej strony też, no.
Ej, tu... Właśnie chciałem powiedzieć, bo tutaj od drugiej strony mają bramę rozwaloną, nie? Przy bramie jest wejście.
W sensie ja w ogóle się wkopałem po drugiej stronie Kuboida, nie?
A zupełnie po drugiej stronie.
Tak, zupełnie, no, od drugiej strony dosłownie. Jest niby sześćdziesiąt kratek...
Ej, ilu nas zostało? A, idziecie już, dobra.
Jest, jest, jest pięćdziesiąt kratek różnicy, no. Jest pięćdziesiąt kratek różnicy.
Czy u nas zostało nas w sumie tu trzech, tak?
No, Torek, traktorek sobie tu biega.
No i
Zostaliście wy i ja.
Uważaj ten, bo może...
ja też jeszcze jestem, nie?
A, Jawor jeszcze jest, no.
Ale wy nie poszliście do Netheru?
Nie no, ja jestem przy bazie, wokół bazy biegam.
Czyli jesteśmy my i Jawor.
I Mike.
I Mike jeszcze.
Tak, tak.
Czyli my i Jawor i, i Mike. I Inwiaczek.
Tak.
On coś tu chodzi cały czas, ale no. Co wy tak długo tam chodzicie?
Od której strony jest to drugie wejście?
Dobra, panowie, ja bym... W sensie... Yy, nie ma drugiego wejścia, tylko jakby się wkopałem, jest pięćdziesiąt kratek różnicy. Nie wiem, jak wymiarowo jest ich magazyn, ale możliwe, że drugą stroną byśmy raczej wbili.
Ale in V, in, in V.
No. No, no, no.
Bo tam jest brama i tam jest wyrwa w bramie, nie? Tam da się wprowadzić creepera.
Ty...
A stamtąd to już prosta droga do środka, imo.
Inwi, ale ty wiesz, że za tym Blackstone'em jest obsydian?
O Jezus, to jest jakiś koń ten. Ej.
Oni nie wszędzie mają obsydian za Blackstone.
No ale tutaj od tego jest obsydian.
Okej. Okej, okej, I'm sorry, I'm sorry.
O, jakbyśmy tu weszli.
Nie wiedziałem, że to jest jakiś kildyjny koń Biblet.
Tutaj wprowadzili creepera.
Znaczy, no tylko tu wchodzisz do środka, no i nic nie ma więcej.
No ale jak go wysadzisz parę razy, tego creepera przy wieży w dół, to jesteś prosto w magazynie.
Tutaj?
W sensie wchodzisz tędy, wbiegasz do wieży, jak dobrze pamiętam.
Tam.
Eee, tak, bo tutaj mają portal, więc wchodzisz tutaj
Wcześniej Doom ratował ci dupę i był poważny stronie, gdy ukradli wam itemki z magazynu, a teraz odwracacie się od nich, zachowujecie się
i... O,
Tu jest torek?
jak dziki, bo były to wam i mo trochę pogo.
i tutaj gdzie stoję, pod nami jest torek i tam jest magazyn. Tylko nie
Jest pod nami.
Tu chodzi tylko i wyłącznie o to, to chodzi tylko i wyłącznie o to, że dzisiaj jakby zabili Busha, no i to jest, to, to jest tyle, no.
wiem ile, nie, nie wiem ile kratek w dół.
Jakby zabili go i to wszystko. A A ten, a jakby, wiesz, wczoraj, wczoraj w momencie, w którym, yy, wczoraj w momencie, w którym ja, w sensie ja, dziś, ja dzisiaj się z Bushem biłem jeden na jeden, no. Z Tobiaszem chcę się pobić jeden na jeden? Nie, bo to nie practice. Z, z Kubirem chcę się pobić jeden na jeden? Nie, bo, bo to też nie practice, czy tam coś. I ty, też nie chcą się pobić, no. Poza tym Tobiasz mówi rzeczy, w sensie nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale jeżeli to jest prawda, to trochę mi przykro. Mówił niektóre rzeczy, które rzekomo obrażały moją osobę i tak dalej. No i to też jest jakby taki główny powód, dlaczego tutaj chcę się wbić z nimi, nie? Jakby co mnie motywuje. Dlatego. No a poza tym i tak mi się wydaje, że jeżeli się teamujemy z dzikami, no to tak na dobrą sprawę wychodzi dwa versus dwa, czyli Tobiasz Kubir versus, versus ja i ee, i Bush, nie? No. Ta, zabili, zabili Busha, bo, bo tam coś wszedł do nich jakoś, oni go tam zamurowali, coś i tam go zabili, nie? Więc no. Czy, czy wygrałem z Bushem? Nie wiem, trudno stwierdzić. Jakby biłem się z nim jeden na jeden i szczerze fajnie mi się z nim